No siemka, dzisiaj witam się z Wami w takim krótkim haulu zakupowym. Dostałam info, że pierś z kurczaka jest za 6,99 za kilogram, rozumiecie? Lećcie do Lidla, jeśli potrzebujecie zrobić zapasy. Ja zrobiłam zapasy dla mojego kota, wzięłam 7 opakowań, nie wiem, to jest chyba jakieś 5 kg, nie wiem, zobaczymy, <laughs> może 4. Przy okazji zrobiłam napad na sekcję tutaj promkową. Wzięłam dwa opakowania Big Burgerów dla mojego męża, do tego wzięłam bułki burgerowe oczywiście. Schab wieprzowy to pójdzie do poporcjowania i do zamrożenia. Wzięłam takie dwie takie gry, książeczki, karty dla mojego chrześniaka do zabawy, akurat idealnie na ten wiek. Kukurydzę. Kukurydza była za 3,79, buratka standardowo 6,90 chyba 5. Ogórki były w promocji z kuponem, banany były w promocji z kuponem. Jakąś taką pastę wzięłam z serem i czosnkiem, pikantną. Nie mieliśmy tego nigdy, ale stwierdziłam, że za tą cenę jestem w stanie no, spróbować, czy to jest jadalne. Wzięłam zielone pesto, zieloną pastę z bazylią, to nie jest pesto. Chusteczki dla męża, ciasteczko jaglane, o bananach już mówiłam. Jeden serek granit, dwa Kinder Bueno, bo to jest mój ulubiony słodycz, najlepszy na świecie. Mentosiki. I to tyle, i to tyle, i to tyle. I za to wszystko zapłaciłam 140 zł, ale no jak widzicie, jest tutaj dużo promocji obciętej. No i to mięso jest super tanie. Same te książeczki kosztowały 30 zł obie. No i jeszcze aktywowałam właśnie kupon minus 10 zł chyba jest dzisiaj. No i tak, na te produkty co były. Także taka sytuacja. Dzięki, że tu jesteście. Zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć!